Przydałby się garnizon na północy. Chcesz wziąć supporta?
Eee, ta, wziąłem supporta. Ja wziąłem supporta. Supportem nie grałem.
Dobra, okej. Uh, my colleague Salva Salva uh, took a support as a class, so we can uh, raise a garrison north of our position, near to the canal crossing, unless you want us to defend.
Would you not?
Uh, I can.
<laughs> We, we cannot. We cannot not a not. In a not not.
Can you not?
<laughs> Yes. Not as easy way.
No.
Uh,
That's fucked up.
okay.
Can you not speak?
Not anything.
Not anything.
Not shoot. Not play.
Could you not play? Please do not play. Playing is haram. You cannot play.
<laughs> Playing is forbidden.
Ale to nie jest squad liderem. O, u góry. Komin, tu.
Na dole też zdjęty.
Tak? Ja jednego dobiłem tam u górę.
Czekaj, czekaj, znajduję to. Jebać.
Znając życie... Kurwa, wiedziałem!
O chuj!
<laughs>
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Jak ja to dobrze wiedziałem, że to się tak skończy. M G. Kto? Luftwaffe. You got to fucking uh, get on the canal lock, uh, set the M G towards the south and just, uh, you know, shoot towards the bridge. Because there's a lot of Nazis coming. We are Nazis? No.
We are...
U S A. Okay, Burgers coming.
We are the others. <laughs>
<laughs> We are the good guys. Okay, the bad guys coming. <laughs>
Jankesi. No i
Jankesi mogą być. Ale od południa już tam są ludzie. To jest bez sensu. Nie da się tego przejąć, jeżeli bierzemy i ten. Jeżeli zrzucamy właśnie w ten sposób. E, skład liderzy Airhead idzie gdzieś mniej więcej na mojej pozycji aktualnie. Zostawiam tutaj, nie wiem, request note, bo nie wiem, czy coś czasem się nie zrespi za ten czas. Nie, dobra, to, to jest tylko supply drop, ale jest tu już enemy infantry.
Przeciwnik podchodzi od pół... Przeciwnik podchodzi od północy na punkt. Także skład inżynieryjny, co tam robi zasieki, bądźcie uważni.
Stawcie opika.
Ty, do czego służy pali?
Przede mną. Jakbyś mógł mi, kurczę, obstrzelać go. Dobra, leży. Jeszcze jeden jest wzdłuż e, tego. Wzdłuż tutaj tej dróżki.
Teraz przejść przez most? Rzekę przez most?
Mówiłem, że jest wzdłuż dróżki. Tak, rzekę przez most, bo oni tędy, wcho- oni tędy wchodzą. Musimy wziąć, kurczę, to jakoś zabezpieczyć i przejść dalej. It's clear, tree. Come, come, dude.
To żeby postawić opika?
Or watch. Nie, ma, nie mam czasu. Jeszcze, jeszcze jest ten, jeszcze jest moment. Come, tree. They, ha they have an uh, outpost over here. We need to destroy it.
Salva, możliwe, że na moim marku zaraz będzie ten, y, ich garnizon.
trzydzieści sekund. On the left, on the left. From my side. Little tree. Behind. Yeah. Oni wchodzą tędy. Nie wiem, nie wiem, gdzie jest twój ten, bo ja się tu napierdalałem z miliardem typów aktualnie.
Jeszcze nie ma, jeszcze nie ma tego, tego marka, wiesz?
Ale oni tam chcieli zrobić Gary, ja im popsułem te suple, wiesz? Spartan masz, ta, Spartan masz tam... Na twoim?
Czołg mam, na razie się nie mogę ruszyć, to stoję za domkiem.
Dobra. Pano, panowie, idziemy, idziemy na czołg marker.
O, wali go.
O ile nie zdążę zginąć, bo właśnie kurwa zezowałem wszystko.
Dobra, ja muszę go zajść jakoś od tyłu.
Granat
Przed nami.
Czołg marker markuję.
zniszczyć, nie?
Uważaj, Daniel. Uważaj, Daniel.
Nie zniszczysz, nie, tylko antitank może. Także in wielki dym we trust.
Yes, yes, of course, my friend.
Patrz, ja ci nawet O P K postawię na jego dupie, nie? Idę to zrobić.
Ja jestem z prawej. Dobrze, idź prawą, idź prawą, spoko, jestem za tobą, stary.
Spróbuję go odciągnąć. Zrzucę magazyn.
Mam ammo dla ciebie też. Zajebiście. Idź prawą stroną powolutku, chyba jeden strzał i on jest dead, bo już się dymi.
Idziemy, Spartan. Idziemy, Spartan. Nie umieraj!
O nie, kierowca wysiadł.
Uważaj koleś, wyskoczy z czołgu.
Trzymaj swoje flaki! Gdzie jest ta A T? A T!
A te, a te padło.
Jest O P E K! Jest O P E K! A T kom!
Ja pilnuję... Ja pilnuję gnoja, żeby nie wysiedli.
Ale to było żałosne, dwa razy mu w tył strzeliłem i żyje dalej, no nie?
To chodź!
Spoko, stary.
Żyjemy panowie, gratulacje.
Jest progres.
Salva, rozbierz opka i postawisz tu, gdzie ja jestem na mapie. Magazyn.
Czołg tam dalej jest?
No i widzisz, pięknie.
Do, dobra, czołg jest, czołg jest martwy.
E, za pierwszym razem.
Dokładnie tam, Daniel. Na tych, na tych, tych. Lekki czołg.
Ty, tu jest ciężki.
Okej. Gdzie są nasze hero antitanki?
No jestem. Gdzie ten czołg?
Tu masz na pingu. W sumie masz nawet dwa, lekki i ciężki, do wyboru, do koloru.
Jak coś, to wal do niego śmiało, ci mogę już rzucić rakiety nowe.
Okej.
Uwaga na rail crossing, jadą dwa ciężkie czołgi, znaczy jeden ciężki, jeden lekki czołg od północy. Postaramy się je trochę pogryźć, ale to nie jest takie łatwe.
Nie przejmuj się, nie przejmuj się. Ja tu jest, ja mam rakiety. Spoko, tylko znajdziemy sobie lepsze miejsce, stary.
Było bombardowanie, może trafiło ten czołg.
Główka mi odleciała.
Zabierałem śluzę.
Już wiem, jak zginąłeś, bo prawie też tak zginąłem.
No, niestety.
Jak coś, to macie O P K na jego dupie.
To weź tam się zrespawn na tym opeku, jeśli możesz. Co Salva postawił.
Właśnie się za późno. Idę, podbiegnę, dwie rakietki zużyję i się zrespię.
Chyba cię widzę. Czekaj, ja zacznę do niego strzelać, a ty spróbuj go z dołu. Powiedz mi, kiedy będziesz chciał ten. Zrobię dywersję.
Patrz, jaka ładna dupcia. Czeka, aż tego dildosa jej tam wsadzisz.
Jeb, żryj, kurwo. Odwraca się, odwraca się, spoko.
O! O, o, o.
<laughs>
Ty, e, wielki dym chyba po mojej stronie damy radę.
How? <laughs>
Ono, ono, wielki dym, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie. A, a ty tam pobiegłeś w ogóle, w prawo. No. Dobra.
Spierdziela, spierdziela.
No, i do przodu.
Dym.
Wielki dym, wielki dym, w dupę mu, w dupę mu.
Dupę mu ładuj.
Tak, dokładnie.
Nice! Good fucking job!
Nice. We have a fucking kill, boy. Yep.
Ale tu gdzieś się kręcił jakiś ten.
Szybko na crossing.
And sit down, bitch.
Jakiś jaździew tu się kręci.
Szybko na crossing.
A, postawię sobie tu minę drugową.
Panowie. Cudownie. Ciśniemy dalej. Ciśniemy na crossing. Move marker, panowie.
Jak chcesz ammo, to mów, bo ja mam.
I go, go, go.
No to był nasz główny problem, no nie? Możecie przebiegać do nas. Chodź, Ardi, chodź, Ardi, olej wszystkich, chodź do nas, chodź do nas, idziemy na punkt.
Z lewej był.
O, G G.
Ech.
Ale próbowaliśmy.
Nie, spoko. No próbowaliśmy, zrobiliśmy ile można było zrobić.
Próbowaliśmy.
Nie, nie. Czekaj, te punkty składu. Wszystko zielone, kurwa. Widzisz to? Czyli, że co, że najlepsi. Zielony to najlepsi czy żółci?
Tak, żółci. Zrobiliśmy tego. Ale wszystkiego najebaliśmy tyle, że masakra.
Żółci to najlepsi, czy zieloni to są? A nie, żółci to są najlepsi. Żółci w budowaniu.